Nielubiana szkoła. Część pierwsza. Hej! Hej! O, co? Co przerywasz? Nic. Odczep się ode mnie, ty brzydalu jeden. Ściągnąłeś jedną dziewczynę, ale i tak z tobą zerwała. Jeszcze nie zerwała! Ha, śmieszne. Ty w ogóle nie masz przyjaciół w tej szkole. Co cię to? Zobaczysz, wezmę sobie jednego kolegę. Ty brzydalu. Ha, jestem najprzystojniejszym chłopakiem na świecie. Znaczy w klasie, w szkole. O, jaki przystojniak. O, przystojniak. Przystojniak. O. Widzisz, dziewczyny się magnezem już przeprowadza. Nie, ty przystojniak! Wychodź mi z niego! No, a co mi to? Nawet koja Bella. Tina się wymawia. Ja już ją dziś nazywam. Zrywam z tobą! Ale, ale, ale... Ja też z tobą zrywam! Nie chcę już cię znać! <laughs> Byłaś moją jedyną miłością, ale jak chcesz, pokażę ci. Będę miał naj, na, na przykład najgorszą dziewczynę. Wtedy będziesz mi zazdrościła. Ha. Lub najlepszą, lub najszybsz, najszybszą, lub nie wiem jaką, lub najsilniejszą, ale i tak się będziesz cieszyła. Nie cieszyła. Głupek. Nie zdobędzie żadnej laski dziś. A przekonasz się, zdobędę. Z nią lekcję, super. No, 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 no. No, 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 no. Mhm. Dzień dobry bardzo, dzieci. Dzieci? A, wy jesteście tam. Jaki głupek. Głupek. Sam głupek. Głupek. Dobrze, obliczamy Afrykę. Macie przeczytać całą czytankę. Powiedział, czy, Af- czy Neo było dać ich największą, czy najmniejszą. Później napiszę wam działanie, a wy macie obliczyć.
Dobrze, najpierw odpowiedzę na pierwsze. Czy Afrykals miał sto, sto lat? Sprawdzę na internecie, bo nie mam dzisiaj książki. Ja już mam. Ja! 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 Dobrze, Tobi. No teraz. Mówisz całość. Rozmowa morska. Morskie stwory. Morskie stwory i przetwarzanie się ich. Niech będą ich szczęście, niech będą się ślinili. Nad morskim pływają różne stwory. Niech dotknie jeden z nich, a dostanie pół tysiąca złotych. Pół, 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 a ty napisałeś pół. Dobrze powiedziałem. Dobrze, że się komputer wyłączył. Aaaa! Szukałem to przez cały internet. Aaaa! Proszę pana, ale się zapo- ale się na szczęście zapamiętało. Masz rację. Dobra. Co, nie umiesz chodzić? Nie, tylko tak. Dobrze. Po lekcji. Pół lekcji. Pół. Dwie godziny potem. Wyspa była najcięższą wyspą na świecie. Mm. Co, już jest szósta? Szesnasta? Aaaa! Dzieci, co? Wybieram kogoś, kto będzie pilnował klasę. Wybieram to. Au. Wybieram z tych wszystkich. Tobi. Auć. I, ale ja? Tak, Tobi, ty. A wybieram kogoś innego. Dobrze. Hmm. Ciebie nie. A ciebie przystojniaków w całej szkole nie. Ciebie baranku puszyszku nie. Ciebie nie. Ciebie nie, zerwalska. Jesteś głupek. Tina! Masz mi tu przyjść. Tak, panie. Tak, panie. No, nauczę. Do kąta. Odrabiasz lekcję i stronę czterdzieści pięć, ale, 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 żadne ale, do kąta. Dobrze.
I obejrzysz też stronę czterdzieści pięć. I mi wszystko pokażesz. Nie mogłam ukryć. Ciebie nie ma, Leszny. A ciebie na pewno nie. Ha. Ciebie. Ja? Ja? Ja! Dzięki ci. Dała mi, dała mi buziak. Zostawiam się. Tu jest guzik i godzina jaka jest. Naciśniesz guzika, jeżeli ci się nie będzie dobrze układało, naciśnij go. Przyjdzie pan sprzątający, pani lub pani sprzątająca. Dobrze. Pet shopy! Robimy imprezę! U, mm, mm, mm. Po imprezie jestem pijany. Ja też jestem pijany. Jestem pijany lub jestem przystojniakiem. Jestem pijana. O. Jestem pijana. Jestem pijana. A, już nie mogę latać, że jestem tak pijana. Hej, rozkręcamy imprezkę! Nie jesteś pijany? Nie, nie piłem. By rozkręcać imprezę. Din dari ru. La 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 la. Mhm. Przepraszam. Chcę znów być z tobą. Wybaczysz mi, please? Nie. A w ogóle mam nową dziewczynę. Ja jestem naj, najszczypniejszą, więc mnie nie wybierzesz. Co ty mówisz? Ciebie? Co? Ale, ale, ale... Żarty, ale będziesz moją przyjaciółką. <laughs> Jak ty jesteś miły. A z, z tobą, Tina, nie chcę nawet mieć kontaktu. Będziemy najlepszą parą. Nieprawda. A w ogóle przypomnij sobie, jak zerwaliśmy. Powiedziałaś obietnicę, już z tobą w ogóle nie przyjdę. Przypomnij ją sobie. Ale przepraszam, niepotrzebnie ją powiedziałam. Ha, sama się odbij. Część druga nastąpi.